Hej, witam Was na kanale Justina Helen Vlog i dzisiaj będę mówić o szczęściu, bo jak nie o szczęściu, jak wszyscy chcą szczęścia i odczuwać wysokie wibracje, <laughs> tak to powiem. Dobra, e, chciałabym dzisiaj zacząć tematykę szczęścia i powiedzieć, dlaczego nie potrafimy cieszyć się życiem cały czas i co możemy zrobić, by w końcu zacząć częściej cieszyć się tym życiem i częściej odczuwać radość, bo wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach mm, jesteśmy nastawieni na to, by szczęście i, i to odczuwanie takiej radości i satysfakcji rzucać w przyszłość i zawsze za nią gonić, a nie odczuwać e, tą emocję teraz. Więc już powiedziałam, jaki jest problem tak naprawdę, ale tak od, od korzenia bym chciała zacząć. My nie potrafimy cieszyć się życiem, dlatego, bo przez całe życie jesteśmy progr- programowani. Cały czas nam się mówi, że szczęście nie jest tutaj, nie jest w tobie, tylko zawsze jest tam i albo jest w drugiej osobie, albo są zawsze jakieś warunki, które sprawiają, że dopiero po osiągnięciu danej rzeczy będziesz mógł odczuwać szczęście. I to jest no, najczęść, najczęstsza przyczyna tego, dlaczego my nie potrafimy tak po prostu żyć i się cieszyć. Bo za każdym razem, kiedy pomyślimy o szczęściu, mamy jakiś taki warunek, że ja będę szczęśliwy dopiero jak będę zarabiał daną sumę pieniędzy, dopiero jak zacznę mieć faceta albo dziewczynę, która będzie mnie kochać i doceniać, albo będę miał piękny domek, albo zacznę wyjeżdżać gdzieś, albo będę miał dane oceny, albo będę wyglądać w dany sposób i dopiero będę osobą szczęśliwą. Dopiero wtedy pozwolę sobie na odczuwanie tych emocji. Bo my musimy sobie uświadomić, że te wszystkie emocje, które mamy, odczuwamy, one są. Macie je dosłownie tam w sobie i możesz być smutny teraz. Możesz być radosny teraz. Po prostu jak aktor możesz po prostu uwolnić daną emocję. Można sobie tak poćwiczyć czasem, pobawić się w aktora. A wydaje mi się, że większość z nas chyba w tym świecie bawi się w aktora. No ale nie o tym. Chodzi o to, że masz emocję szczęścia w sobie. Jest to wysoka emocja, jest to jedna z wyższych wibracji, jeżeli tam wchodzi się w taką tematykę, ale masz ją cały czas w sobie. Jedyny problem jest taki, że po prostu nakładasz na siebie warunek tego, w którym momencie możesz to odczuwać. I, i nic dziwnego, jesteśmy tak wychowywani od samego początku. Dopiero będziesz szczęśliwy, jak będziesz miał dane oceny. Dopiero będziesz szczęśliwy, jak ludzie będą cię lubić i będziesz popularny w klasie albo lubiany. Dopiero będziesz szczęśliwy, jak będziesz Będziesz piękny, będziesz miał faceta, będziesz miał dziewczynę, ale będziesz miał daną pracę, w której będziesz za- zarabiał daną sumę pieniędzy i wtedy, wtedy możesz być szczęśliwy. A, no i jeszcze dzieci, tak? Dzieci musisz mieć, później się zestarzeć, mieć studia i to jest to. W większości przypadków tak, tak jesteśmy nauczeni, że to jest szczęście i szczęście zawsze jest tam. Bo szczęście zawsze rzucamy w przyszłość. Przeważnie. Ja nie mówię, że każdy to robi, ale w większości przypadków tak jesteśmy nauczeni, że y, odnosisz jakiś sukces, postanowiłeś, że dobra, zacznę biegać. Mm, I biegasz i nie cieszysz się tym samym stanem biegania, tylko cały czas biegniesz. Biegniesz za tym, za tą sylwetką i dopiero wtedy będę szczęśliwy. Dopiero wtedy będę szczęśliwy, jak będę miał dany rodzaj figury. I okej, odnosisz to. I co? Masz tą figurę. Cieszysz się, patrzysz na to zdjęcie i założę się, że jeżeli twój mózg nadal jest zaprogramowany na to, żeby rzucać szczęście w przyszłość, to sobie znajdziesz jakiś celulit, czy tu będziesz miał za mało mięśni, na bank, bo tak jesteś wytrenowany, tak twój mózg przez tyle lat, u mnie przez sporo lat, <laughs> nie będę mówić, ale był trenowany, żeby szczęście było uwarunkowane albo jakimiś zewnętrznymi przyczynami, typu chłopak, pieniądze, yy, wygląd. No i, i nawet jak w końcu to dostajesz, to znowu coś będzie po jakimś czasie nie grać, będzie za mało. Ogólnie jest taka lud- ludzką naturą jest chcieć więcej. I to jest normalne, zawsze będziemy chcieć więcej. Tylko trzeba sobie zdać sprawę, że, że szczęście można odczuwać teraz. I to odczuwania i chęć brania, i chęć posiadania więcej jest naturalna, ale może być zdrowsza. I, i tak, jak już ustaliliśmy, że po prostu jesteśmy tak wychowywani i nasz mózg jest automatycznie zaprogramowany, by rzucić szczęście w przyszłość i zawsze za nią gonić, no to co zrobić, by w końcu trochę przyciągnąć to szczęście i odciągać je z przyszłości i zacząć je mieć tutaj? Pierwsze co, to wydaje mi się, że trzeba sobie uświadomić, że te wszystkie emocje mamy w sobie. Po prostu posiadasz je, masz je. Tam jest to szczęście, ty je masz. Tylko sobie w głowie tak nałożyłeś, że dopiero możesz to odczuć, jeżeli coś osiągniesz. Jeżeli będziesz danym rodzajem człowieka, wtedy będzie, wtedy będę szczęśliwy. Jeżeli wszystko dookoła mnie ułoży się tak, jak sobie zaplanowałem, wtedy będę odczuwać szczęście. No niestety w rzeczywistości to tak nie działa. Pierw musisz wydawać szczęście, żeby ta rzeczywistość zaczęła się składać w te twoje wymarzone klocki.
No ale wiemy, to nie jest takie fajne i łatwe. Pierwsze to, co ja robię, żeby... Pierwsze to, co ja zaczęłam robić, bo to nie było tak, że ja teraz to dopiero zaczęłam, to, to był, to był okres czasu, długi i to trzeba wiedzieć, że to zajmie jakiś czas. Pierwsze co, to lubię skupiać się na tym, to co mam. Ja lubię pisać, więc mam sobie notatnik, w którym ym, na noc piszę rzeczy, za które dziękuję. I jak sądzisz, że nie masz za co dziękować, no to masz piękne dłonie, piękne nogi. Yy, I moim zdaniem to jest jedna z większych takich rzeczy. Jeżeli masz ciało i masz wszystko przy sobie, no to już masz sporo, naprawdę. Wiele osób tam jest i, i nie ma tego, a zdobywa naprawdę góry. I dosłownie mówię tak, że, że to robią. Więc jak teraz sądzisz, że nie masz czegoś, to po prostu zacznij od najprostszych rzeczy. Kurde, mam ciało. Nawet jeżeli jesteś przy tuszy, to kurde, ale masz ciało, nadal masz ciało, możesz wstać i iść. Jesteś zdrowy i masz pieniądze na koncie, masz dach. I jeżeli na początku trudno jest komuś wymyślić, że coś się ma, to się zaczyna od bardzo prostych rzeczy. I ja też to miałam, też to robiłam, też przez to przechodziłam. I mimo, że nawet czasem wiem te rzeczy, to też jest takie, nadal się potrafię jeszcze skupić na braku. Bo o to chodzi, bo, bo, bo skupiamy się częściej na braku, a nie na tym, co posiadamy i przez to brakuje nam szczęścia. Więc to jest jedna rzecz, którą bardzo dobrze zrobić. Z rana i wieczorem dziękować za to, co się ma, bo dzięki temu skupiasz się na tym, co posiadasz i więcej tego będziesz przyciągał. To jest po prostu magia i proste. Więc, no i programujesz mózg, że kurde mam, mam, jest okej, mam szczęście, mam te rzeczy, które chciałbym mieć dookoła siebie, mam szczęście, jest okej. E, drugą rzecz, no to właśnie uświadomienie sobie tego, że my po prostu tak robimy. My rzucamy sobie cel. Tak naprawdę usiądź sobie teraz i pomyśl, dlaczego nie jesteś szczęśliwy, dlaczego po prostu nie mógłbym usiąść i być radosny. Bo prawdopodobnie masz w głowie jakąś dziwną wizję swoją, takie bardzo duże marzenie takiej osoby, którą byś się chciał, sta- chciał stać. I to jest możliwe, jak najbardziej. Tylko że, że właśnie masz to takie myślenie, że dopiero jak będę tą osobą, będę szczęśliwy. No i to cię toruje, bo to jest nadal warunek, dajesz sobie nadal warunek. Więc wydaje mi się, w moim życiu jedną z fajniejszych dróg, w którą poszłam, to było to, że zaczęłam dziękować za to, co mam dookoła mnie i zaczęłam zdobywać powoli jakieś dane szczeble, z których zaczęłam się cieszyć. Takie małe, mniejsze cele, które zaczęłam robić.
I to jest naprawdę, bardzo zmienia w twoim mózgu podejście do życia i, i ja nie mówię, to nie jest łatwe, to nie jest tak, że się jednego, jednego dnia budzisz i nagle tak, mam wszystko, jest, nie, bo jak tak przez tyle lat żyłeś i dawałeś sobie te warunki i tak się zamykałeś w klatce, no to mózg, mózg tak ma, będzie trochę musiał się przyzwyczaić do, do nowego systemu myślenia. Ale da radę, da radę, chyba widać, że da radę. E, no. Jeszcze będę mówić o tym, co tak naprawdę sprawia, że my często nie jesteśmy szczęśliwi i będę tu mówić o nawykach takich na przykład jak Instagram albo, mm, albo tytoń, albo alkohol. To jeszcze na inny odcinek, ale to, to, to jak najbardziej są przyczyny tego, że też nie odczuwamy szczęścia. Ale na dzisiaj to chciałabym tylko tyle powiedzieć. To jest to, że dajemy sobie warunki do odczuwania tej emocji i często skupiamy się na braku. I to będzie ćwiczenie. Trzeba po prostu wykonywać ćwiczenie. Więc do widzenia, namaste, dużo radości, miłości, pa pa. Timer mi pyka. To miłego dnia.